Siema, witam Was jak zwykle Wasz ulubiony żnb na robotnym. Dziś zaprezentuję Wam, a niektórym przypomnę, taką dość oldschoolową gierkę na Atari, a mianowicie Tennis z 1983 roku. A dlaczego postanowiłem przypomnieć tę grę? A dlatego, bo również była jedną z pierwszych gier, w które grałem na Atari. Jest ona dość trudna wbrew pozorom, wbrew swojej takiej powiedzmy naiwnej grafiki, ale jest bardzo grywalna, a szczególnie w dwie osoby, na przykład przy jakimś piwerku. Także zapraszam do oglądania. Po uruchomieniu ukazuje nam się taki piękny ekran tytułowy, Puchar Atari Tennis. Tutaj mamy już pokazany kort. Pięknie kwadratowy, wypikselizowany, taki jak lubimy. Gra jest, jak widzieliście, z 1983 roku. I w lewym górnym rogu wybieramy sobie nasze ID. Na górze wybieramy poziom zaawansowania, czyli średnio zaawansowany bądź zaawansowany. Na dole przyciskiem Select wybieramy, czy jest to debel, czy gra pojedyncza, czy gramy tylko z przeciwnikiem. No i tyle. Powiem Wam, że wbrew pozorom gra wcale nie jest taka prosta. Nawet na tym poziomie takim, powiedzmy, amatorskim jest dość wymagająca. Trzeba trochę się w nią pobawić, żeby potrafić dobrze serwować. A najlepiej przeczytać instrukcję, która jest na stronie Atari Mania, żeby zobaczyć, w jaki sposób w ogóle serwować, zagrywać bądź jaką mieć strategię. No dobrze, no to zagrajmy. Zawsze zaczyna osobnik w niebieskiej koszulce. Nie musimy wciskać przycisku Fire, żeby odbić, wystarczy dobiec. Ale jeżeli przyciśniemy Fire w danym tam kierunku, to wtedy skierujemy tam naszą piłeczkę. O, prawda? Udało mi się zdobyć punkt i tak jak w prawdziwym penisie gramy do 45 punktów i potem następuje zmiana pól na korcie. I gramy do 6 wygranych. No chyba że oczywiście, proszę Państwa, zremisujemy, no to wtedy jest dogrywka.
Co mi się w tej grze podoba? To, że nie jest przeładowana grafiką, ale jest pięknie wypikselizowana. Tak jak powinny wyglądać prawdziwe retro gierki. No i naprawdę jest dość wymagająca. Nie jest to jedna z tych gierek, co siadamy i już wszystko potrafimy. Trzeba się naprawdę nauczyć w nią grać. No i mieć strategię, na przykład ktoś tam wraca na koniec kortu. Ja, jak widzicie, staram się mniej więcej być na środku pola. Zawsze wracać na ten środek pola, bo wtedy najszybciej jest dobiec do piłki odbitej. A lobem. No i widzicie, lobem walnął i niestety nie udało mi się dobiec. A ja, jak widzicie, jestem na górze. Czyli zamiana pól nastąpiła. Ej, proszę Państwa, ale kaszana. Kiedyś za mało lata to naprawdę długo się grało w tą grę. Razem z bratem albo z jakimś tam znajomęsem. Bo gra jest naprawdę fajna na dwie osoby. Jest! No, to był naprawdę emocjonujący set. No i proszę, jak ładnie go rozwaliłem. I tak jak mówiłem, gramy dwa razy po 6 setów. No chyba że będzie remis, no to wtedy jest dogrywka. I wtedy osoba, która wygra, ta wygra. Cały mecz oczywiście.
No więc widzicie, taka gierka, po prostu odbijanie piłeczki w te i we w te, w te i we w te, jak to w penisie, tenisie. Niektórym się to może podobać, innym może się to wydawać nudne. Ale dla mnie na pewno jest dość ciekawe, zresztą gierka, która ma prawie 40 lat, na pewno jest dość fajną jak na tamte czasy, a i dzisiaj na pewno w niej znajdziecie trochę fajności. Zapraszam do oglądania kolejnego ŻNB. Ju.